No dobra, siema. Zupełnie przypadkowo się odbugował ten drugi krwiopijca, dzięki czemu mogłem go ubić mieczem. Więc teraz możemy lecieć z powrotem do... Tylko żeby mnie nie pindolnęła ta bariera. Możemy wracać do Virana. Dobra, Viran. I powinienem dostać poziom.
Nie widzę już żadnych krwiopijców w pobliżu.
Tak jest.
Żadnego robala w polu widzenia. Cóż, albo jesteś po naszej stronie, ale skończony idiota. Masz to wszystko, co udało nam się zebrać. Jakby zaczął narzekać, że
No i gitarka. No ale kurde, widzę, że tam są jakieś te roślinki. Uda mi się do nich dostać, czy mi się nie uda? Czy mnie w międzyczasie... Dużo mi ta bariera robi, prawdę powiedziawszy. Chociaż w sumie... No dobra, czyli nie sforsuję tego. No może ciszej trochę, co? Kurde. Muszą gadać na cały regulator. No ale dobra, wracamy tą drogą. Myślę, że nie powinno nas nic złapać. Aha. Dobra. Rzut, dawaj, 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 dawaj. Ciśniemy ostro. Bo nie chcemy, żeby nas błotne węże zjadły. No przynajmniej ja nie chcę. Wiem, że ty lubisz zwierzęta, Gornaran.
Co tu robi? Pilnuję, że na twoim miejscu. A teraz i...
No okej, dobra. No to lecimy z powrotem do Baal Oruna. Huh. Oczywiście po... No raczej tędyk. Tylko tutaj lubi się bugować wrzód, więc muszę na niego trochę poczekać. No właśnie o tym mówiłem, że wrzód lubi się tutaj bugować.
Rzut. No, odbugował się. <laughs> Dobra, tutaj już zasadniczo nie powinien się zbugować. Aczkolwiek wolę poczekać na niego. Dobra, teraz żeby się tylko tutaj nie zbugował. <laughs> No okej, standardowo save'ik. No i lecimy z tym koksem. Siema Bal Orun.
Obroniłeś naszych zbieraczy. Nie tylko udowodniłeś, że jesteś po naszej stronie. Pokazałeś również, że jesteś godnym sługą śniącego. Myślę, że jesteś godzien nosić szatę nowicjusza.
To super.
A ja.
No już, zejdź mi z drogi. Nie, nie zejdę ci z drogi. No dobra, teraz musimy lecieć zanieść to zioło Cor Kalomowi. Dzięki czemu... Hop. Otrzymamy ten zwój snu od Baal Oruna. Joru. Siema.
Czym się tu zajmujesz?
Przekazuję mądrość śniącego. Sam jest, rozmawiam, ale to jeszcze chwilowo jestem
Na czym polega?
wraz z kolegami. Jego asystent, to ziele otwiera twoją duszę.
A tobie udało.
Nie, jeszcze nie. Kalom zawsze, jeśli jego ale niedługo ja sam.
Chciałbym dołączyć.
Chcesz do nas dołączyć? Nie jestem jeszcze oczywiście musiałbyś. Zatem masz swoją
Przemyślę to sobie. Mam ziele przy sobie.
Dobrze. Możesz to zmienić.
Jak mogę
Balka Darw, jeśli chcesz zwrócić na... Tylko nie potraktuj. Bal na mi. Pozostali guru...
Dzięki za radę.
Ej! Bal...
Jak mogę opanować?
Balka Darw, może inny... Słuchaj, co?
Możesz się sam.
Zamknij się.
Jasne!
No dobra, no to lecimy. 50 expa piechotą nie chodzi, nie? Dobra, wrzut. Tylko się nie zbuguj. Dobra, odbugował się.
W tej historii musi być jednak...
Dobra, tutaj są pewnie stronnicy świątyni. No a jak? I co, tutaj też są stronnicy świątyni? A, Gorna Drak.
Cześć.
Zabieramy codziennie.
O.
Co to?
Pozyskuje.
Po co?
Z tego przy pomocy.
Czy
Niestety.
możesz mnie nauczyć pozyskiwać wydzielinę peł...
Oczywiście.
Dobra, czyli o to mi chodziło. O Gorna Draka.
No, mam 15 punktów.
Co?
Dobra, on niech poczeka. No. <clears throat> Teraz będę mógł robić pyszną zupę z wnętrzności pełzaczy. W sumie... Geniusz. No normalnie geniusz. Być praktycznie na końcu drabinki i się puścić. Aha, w ogóle zapomniałem o recepturze Cor Kaloma. Chociaż w sumie nie wiem, czy on się wkurzy.
Czego chcesz?
Przynoszę codzienną porcję ziela.
Daj mi.
Bardzo miły. No dobra, teraz skok. Ui, puch. Przód.
Rusza.
Dobra, możemy już ruszać do Baal Oruna. Z powrotem.
Od razu wiedziałem.
<laughs> Ogólnie najwięcej biegania z questami chyba jest właśnie w obozie bractwa. W sumie mam 15 punktów, czyli zasadniczo mógłbym wydać 10 punktów na walkę 10 punktów na siłę i 5? No i 5 na walkę bronią jednoręczną. Albo na sile się skupić. W sumie wtedy bym mógł szybciej założyć Uber mieczyk. To zastanawiające.
To nie było zbyt mądre.
Baal Orun.
Zaniosłem ziele Cor Kalomowi.
Dobrze się spisałeś. Mam dla ciebie drobną nagrodę za twoje trudy. Proszę, weź to. To magiczne zaklęcie snu.
No i okej. Czyli teraz z powrotem do Balkadara. Ech.
To samo.
Normalnie poza Gotikiem trójką to chyba Gothic 1 jest ten częścią, w której się najwięcej biega. Tak mi się wydaje. Aczkolwiek mogę się mylić. Sen pod czwóreczką.
<clears throat> Bo jak skończę nagrywać ten odcinek, to będę musiał podskoczyć na kodach, sprawdzić jedno miejsce, czy mnie nie będzie wywalać.
Od razu wiedziałem. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Bo to będzie problem, jeśli mnie będzie wywalało.
Co ty wyprawiasz? Próbuję medytować z moimi uczniami. Kto cię nauczył wykorzystywać magiczne moce śniącego?
Nikt.
Wyglądasz mi na pojętnego ucznia.
Chciałbym zdobyć księgi traktujące o magii.
No tak, zaraz coś ja miałem sobie kupić. A tak, miałem sobie kupić pierścień żelaznej skóry.
Co to było?
Aha, dobra. Wiem, że coś... Drogi ten toporek. Dobra, będę stratny o te dwie. Krwiopijcy. W sumie się zapiszę i zobaczę.
Jesteś...
Jasne.
Ja!
Może się zapiszę i zobaczę, czy te krwiopijcy dawały expa, czy nie dawały. Bo jeśli nie, to tylko będzie szkoda
Chciałbym...
itemów. Bo raczej nie tego. <clears throat> Kurde, sporo tego mam. I zabraknie. Dobra, krwiopijcy. Usuwanie żądeł. Nadało mi to coś expa? Nawet nie wiem. Ale dobra, kij z tym. Niech będzie. No okej, teraz przydałoby się wrócić do starego obozu po Dustiego.
To się chyba... To nie było zbyt...
I myślę, że wtedy będziemy... O, udam się, wrócę do starego obozu, nauczę się siły. I myślę, że będziemy mogli w następnym odcinku już przyprowadzić Dustiego.
Lepiej się do tego.
Tutaj. <clears throat>
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Ludzie zawsze gadają.
No dobra. Która, zaraz będę musiał zobaczyć, która jest godzina w Gothicu.
Może...
Dobra, poczekam na Wrzoda. Bo widzę, że wybrał okrężną drogę. Oj, Wrzodini, Wrzodini. Zaraz, która godzina? 12 już prawie. Czyli mnie to tak raczej średnio urządza. Dobra, dawaj wrzód. Lecimy do starego obozu. A no tak. W sumie mogę jeszcze w tym odcinku, jak się uda, nagrać nowe kwestie, które dodałem w modzie. W sumie czemu by nie? No tak, to by było dobre. Ha, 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 ha. Dobra, widzę, że on za mną powinien dolecieć. Dobra, ale zapisik. Gdybym miał mi się gdzieś po drodze zgubić. A uwierzcie mi, tutaj NPC są do tego zdolni. Lecisz z jakimś NPC-em, odwracasz się na chwilę, patrzysz, a go już nie ma, nie? O ja pindolę, coś czuję, że to będzie długa seria. Głównie z tego powodu, że to jest ten poziom normalny. A, wrzód, wrzód, wrzód mnie goni. A. Haha, nie złapie mnie, nie złapie mnie. No chyba, że na jakimś drzewie się zbuguje. W sensie ja, nie on. Chociaż w sumie jakby on się zbugował na drzewie, to też by mnie nie złapał. No dobrze. Dobra, widzę, że on postanowił się trochę ochłodzić. Wrzodek, nie możesz po prostu pójść drugą stroną. O, a tutaj... Uuu. Ciekawe. Nie pamiętam, żeby w poprzedniej tej mojej serii był tutaj skórzany mieszek. Wytyfy. Czyli najwyraźniej trzeba przejść Gothica ten kilka razy.
Żeby ten teges, no wiecie. Żeby znaleźć wszystkie rzeczy ukryte. No okej. Dobra, to tak, w tym odcinku pogadamy z Fiskiem jeszcze, bo on ma nowego itemsa. Znaczy się nową funkcję dialogową. Jeśli zdążymy, to jeszcze podskoczę do Diega. Oczywiście, jeśli zdążymy. A, od razu oddam ten recepturę temu Dexterowi. Dexter, mam twoją recepturę.
Mam dla ciebie recepturę, o którą prosiłeś.
To świetnie! Pokaż ją! Znakomicie! Równy z ciebie chłop. Weź to! W nagrodę.
To czyli co? Dobra, never mind. Fisk.
Masz jeszcze coś ciekawego?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Owszem, mam jeszcze pewien klucz, który podobno otwiera skrzynię ze skarbem.
Ile za niego chcesz?
Nie było zbyt mądre.
Ten skarb może być sporo wart, dlatego chcę 27 500 bryłek rudy.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Ot co?
Cholera, drogi ten klucz.
No dobra, strasznie cicho to jest. Zapomniałem podgłośnić. O jakieś 400%. No tak, jeśli się nie mylę, to to powinno być... No. Dobra, jest Fis. Okej. Dobra, no to teraz polecimy jeszcze... Dobra, Bloodwina oleje. <laughs>
Nie mój problem.
Nie powinieneś wierzyć.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Haldor. Diego.
Tak.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Mogę ci pokazać, jak zwiększyć swoją siłę. Lub wróć.
Dobra, czyli chyba już do mnie zagada.
Trzymaj się.
Tak jest.
Skąd je?
Może...
Ja!
Dobra, wbijamy ile? 15 siły.
Tak.
5, 10, 15 siły.
Jesteś teraz o... Wróć. Nie.
Taką, kurde, nie wiem skąd mogę wziąć lepszą broń od tej, co teraz mam.
Trzymaj się.
Pff, będę musiał później sprawdzić.
To się chyba...
<laughs>
Pogadajmy lepiej o czymś chyba nigdy.
No dobra, ale to tak. W tym odcinku jeszcze udamy się w stronę Radforda po nowego questa.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Później pójdziemy pobić Rosta. Tak, później pójdziemy pobić Rosta. I w następnych odcinkach to już się weźmiemy za... W sumie w następnym odcinku udamy się z Dustim do Bractwa i teoretycznie moglibyśmy już się udać do nowego obozu, ale jak to będzie, to się okaże.
Mam już dość tej paplaniny.
Radford.
Gdzie mogę zdobyć jakąś mapę?
Popytaj ludzi w starym obozie. Może uda ci się gwizdnąć mu jakąś mapę.
Jeśli uda mi się zdobyć je bez płacenia, wezmę, ile tylko dam radę udźwignąć.
Równy z ciebie gość.
No dobra, mamy nowego questa. A więc w tym odcinku to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. No i do usłyszenia kiedyś tam. Na razie.